Witam Was. E, Dzisiaj kolejny filmik. E, Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak zrobić sobie samemu w domu bardzo prosto e, oliwę taką z czosnku, ale z czosnku niedźwiedziego. Dlaczego robię taką oliwę? Ponieważ czosnek niedźwiedzi ma bardzo fajny taki specyficzny smak. Chciałem ten smak po prostu utrzymać sobie na dłużej, ale jako suszone liście i później sproszkowane traci to już ten aromat. Nie ma to już tego aromatu takiego, jaki powinien być w tym, jaki ja bardzo lubię. Dlatego po prostu zacząłem robić sobie taki olej po prostu z tego właśnie czosnku niedźwiedziego, ponieważ tam najlepiej według mnie zostaje ten aromat tego czosnku niedźwiedziego w środku i naprawdę on jest przepyszny. Dlatego dzisiaj chciałem wam pokazać, jak to zrobić. Tutaj mamy czosnek niedźwiedzi. Tak mi to wyrosło. Szukamy sobie ładnych takich fajnych listków i zrywamy je sobie. Nie, nie trzeba tego za dużo, znaczy zależy, ile oleju będziecie chcieli zrobić. Tutaj mam malutką buteleczkę, także ja sobie zerwę tutaj tylko parę. Powiedzmy, że zerwę sobie sześć listków z tego. E, tutaj mamy teraz olej u góry. E, patrzymy, żeby kupić jakiś dobry olej. E, to jest oliwa z oliwek. Oczywiście nie jest ona z tych najtańszych wzięta, ponieważ nie o to w tym chodzi. Tutaj trzeba to otworzyć. Tego tutaj się nada pazur, śrubokręt. Także to otwarzamy sobie ten zakraplacz. Teraz warto by było, żeby to wziąć i przeciąć to nożyczkami w takie paski długie. Znaczy ja to tnę w paski. Niektórzy tną to po prostu w takie mniejsze kawałeczki w długość. Ja robię tak. Przecinam to raz na pół, całość, żeby nie było za długie. Ten zapach czosnku już jest super. I teraz to wszystko ładuję tutaj sobie do buteleczki. Wszystko ląduje ładnie w środku. Zbieracie czosnek niedźwiedzi gdzieś w lesie, co ogólnie no, jest pod częściową ochroną, nie powinno się tego robić. Ale jak już to ktoś robi, to uważajcie, żeby się nie pomylić czasem z konwalią, dlatego ona zawsze musi mieć zapach czosnku. Jak nie ma zapachu czosnku, tego nie bierzcie. Czasami jak posadziliście gdzieś na działce konwalię, A macie też i czosnek niedźwiedzi, żebyście się nie pomylili. Czasem zawsze trzeba sprawdzić zapach, żeby był zapach czosnku. E, po to wziąłem jeszcze tutaj właśnie ten kijek, e, po to, żeby ten czosnek po prostu na dół znieść. Może być ciężko widać teraz, ale chodzi o to, żeby tutaj nie zostało nic powyżej e, tego oleju. To ma być wszystko pod olejem, żeby nic nie wystawało, bo jeżeli coś będzie wystawać, to to może zapleśnieć i zepsuje nam się cały olej. Tego wszystko zostawiamy pod olejem. Mamy to gotowe. Możemy zamknąć znowu z powrotem ten dozownik. Zakręcamy. Teraz to wstawiamy gdzieś do ciemnego miejsca i chłodnego, żeby było po prostu chłodne, ciemne miejsce i to może sobie stać. I jak nadejdzie zima, gdzieś wrzesień, październik, listopad, grudzień, nadal możemy się cieszyć taką pyszną oliwą z czosnku niedźwiedziego. Także to jest bardzo proste do zrobienia. Także taki macie przepisik. Jeżeli byście chcieli, możecie sobie zrobić. Warto, warte, godne smaku. E, jak nie zapomnę, to wkleję tutaj jeszcze filmik z czosnku niedźwiedziego, który robiłem w tamtym roku z całymi jego właściwościami. Także dokleję go poza tym. Kto go widział, musi, może się już teraz tutaj wyłączyć. Kto go nie widział, może sobie zobaczyć jeszcze dalej. Także tyle na dziś i pozdrawiam Was. Witam. Dzisiaj chciałem Wam troszeczkę o tej roślince powiedzieć. Może już wiecie, czosnek niedźwiedzi. Teraz już go mamy, już się powoli nam wychodzi. Już go jest dosyć dużo. Jest teraz ogólnie okres zbierania go już. Czosnek niedźwiedzi jest praktycznie taki pod tym samym względem właściwości leczniczych, jak i zwykły nasz czosnek, ale ma te właściwości troszeczkę lepsze, troszeczkę mocniejsze niż nasz zwykły czosnek, który znamy tak z kuchni. Ogólnie jest też nazywany czosnkiem czarownic lub czosnkiem cygańskim, ale on tak praktycznie z wyglądu nie ma nic wspólnego ze zwykłym czosnkiem, bo nie ma żadnych ząbków ani nic takiego. Ale ma bardzo fajne właściwości, bo posiada bardzo dużo siarki organicznej, takie związki siarki. One są bardzo silnym przeciwutleniaczem. E, e, potrafią one też usuwać nam toksyny z organizmu, te siarki. E, też e, ogólnie robiono badania w tym kierunku, które opublikował Journal of the American Cancer Society, z których wynika, że jest skuteczny w walce z rakiem mózgu, z tak zwanym glejakiem. Także jest to taka nieinwazyjna metoda próbowania tego, jakby nie było. Wspomaga nam też układ krwionośny, podobnie jak zwykły czosnek. Jak wiecie, zwykły czosnek, jeżeli jemy dziennie jeden ząbek, taki na surowo, ale trzeba go zjeść, to potrafi nam unormować ciśnienie krwi.
żeby nam nie skakało i tak dalej. Też jest pomocny przy cholesterolu tym złym i tak dalej, bo obniża to. I też no, obniża nam ryzyko zawału czy jakiegoś udaru, żeby dostać i tak dalej. Także to jest też bardzo fajna opcja. Co dodatkowo jeszcze, on pomaga nam też zwalczać bakterie, grzyby i pasożyty, ponieważ zawiera właśnie te związki siarkowe. Można powiedzieć, że jest takim jak gdyby naturalnym antybiotykiem, który bardzo fajnie działa w jakichś problemach, jakichś z oskrzelami i tak dalej, jakieś zapalenia gardła i tak dalej. To właśnie super to działa w tym. Dodatkowo w układzie pokarmowym również można go używać, bo to jest bardzo fajna broń na ten grzyby tego candida. To jest idealne na to. Potrafi też nam zwalczyć pasożyty układu pokarmowego, jak owsiki, czy glizdy, czy tasiemce. Także to jest naprawdę fajne. Dodatkowo poprawia nam jeszcze trawienie, ponieważ nasila wydzielanie żół-, żółci i wzmacnia pracę jelit, jak gdyby, przez co nie mamy wzdęć i tak dalej. Także warto się tym też troszeczkę zainteresować. Też i przy kamieniach żółciowych zwiększona produkcja żółci znowu może rozpuścić kamienie żółciowe. Także tutaj jest troszeczkę tego, ale nie wiem dokładnie, nie powiem wam, czy on nie jest tutaj czasem w Polsce pod ochroną, bo w innych krajach wiem, że jest pod ochroną, dlatego no, trzeba go po prostu sobie samemu kupować. Chwilkę wam pokażę, jak to wygląda mniej więcej dalej. No właśnie, jeszcze też jest idealny na odtrucie organizmu z jakichś toksyn i tak dalej, ponieważ już kiedyś chyba wspominałem, albo i nie, on przykładowo idzie w parze z chlorelą. Chlorela usuwa toksyny, część z organizmu, ale ona nie wszystkie potrafi w jelicie jak gdyby związać razem, a do tego właśnie nam jest pomocny ten czosnek. On je wiąże razem, żeby po prostu się nie wchłaniały z powrotem i mogły być bezpiecznie wydalone z organizmu. Także również na reumatyzm jest tak, że to pomocne, też można tym troszeczkę się wspomagać, ponieważ siarka jest podstawowym budulcem tkanki łącznej i kolagenu. Także no wiadomo, że od razu nastawy i jakieś problemy chrząstki i tak dalej, w tym kierunku również jest ten czosnek nam przydatny. Również ze względu na ten siarkę, co idzie za tym kolagenem, również jest pomocny przy do skóry, włosów, żeby mieć je w fajnej kondycji i tak dalej. No i ogólnie jest bardzo smaczny, nie można powiedzieć. Można go sobie śmialutko na surowo wcinać, kawałeczek. Ma fajny taki czosnkowy smak. Tylko jedna sprawa, nie pomylcie go czasem z konwalią. On musi naprawdę czosnkiem tak pachnąć, żeby było. On tutaj wychodzi, później dostanie takich białych kwiatów. Tego to możemy jeść na surowo, nie masz z tym problemu. Jakiś sałatek i tak dalej, można sobie to wysuszyć. U mnie jest praktycznie wysuszone jako zioło cały rok. Cokolwiek, do zup, do wszystkiego, co bym nie gotował. Wszędzie idzie tam do środka, jakiś sałatek i tak dalej.
Także to jest fajne. Te kwiaty, które tutaj wychodzą, również są jadalne później, ale ogólnie tak się powinno się go jeść do czasu kwitnięcia, bo później już ten smak troszeczkę opada, nie jest taki mocny i tak dalej. Także co do siania go, przykładowo są dostępne na rynku też i takie formy nasion, ale tego bym nie polecał, ponieważ musicie się uzbroić w bardzo długą cierpliwość. Te nasiona kiełkują od dwunastu do dwudziestu czterech miesięcy. Może być tak, że nie, nie zejdą wcale. Lepiej kupić coś takiego. Tu mam cebulki. Ja sobie dokupiłem, bo mam, po prostu chcę sobie go dosadzić. Tu mamy takie cebulki. Tak to wygląda. To jest cebulka czosnku niedźwiedziego. To tak to mniej więcej jest. Ona się jakoś w czerwcu, lipcu po prostu znowu liście zaczynają znikać i chowa się do ziemi. Jak później będziecie przykładowo kopać, to znajdziecie tylko tą cebulkę w ziemi. Także on nie umiera, on znowu później odbija sobie. On lubi miejsca takie właśnie, gdzie jest cień i tak dalej. To uwielbia gdzieś miejsca w cieniu. Takie typowo leśne miejsca, no, gdzie by go można było sadzić. No i do dosadzenia, no to o, do ziemi. Robimy sobie i sadzimy. To jeszcze też jak pracujecie przykładowo w ogrodzie, nie musicie za każdym razem ubierać rękawic. Warto mieć też gołymi rękami kontakt z ziemią. Wtedy pozbywamy się naszych negatywnych emocji i one są po prostu wysyłane z powrotem do ziemi i tam są przetwarzane na pozytywne. Także kontakt z ziemią, nie boimy się ziemi, ona nam na pewno nic nie zrobi złego, tylko pozytywnego. Dobrze, jeszcze czemu on się nazywa czosnek niedźwiedzi? On z czosnkiem praktycznie nie ma nic wspólnego oprócz tego smaku, bo smak ma rzeczywiście, ale czemu niedźwiedzi? Czosnek niedźwiedzi się nazywa, ponieważ jeżeli niedźwiedzie się budzą na wiosnę, on mają organizm pełny tych toksyn po tym spaniu i tak dalej. Nic, cały układ pokarmowy stoi w miejscu, zaczynają odczuwać głód. W tym momencie jeszcze praktycznie nic tak nie ma do jedzenia, nie umieją nic opolować, są też osłabione, ale znajdują właśnie ten czosnek niedźwiedzi, on wtedy rośnie w tym momencie. I tutaj go po prostu wtedy sobie zjadają i cały układ pokarmowy zaczyna po prostu z powrotem do pracy wracać. Robią sobie taką wielką kupę oczywiście, <laughs> jak ich ruszy potem. Także i wzmacnia je ogólnie bardzo i przez co też idzie według wierzeń ten czosnek, ponieważ on wzmacnia niedźwiedzia, potrafi również na człowieka jak gdyby przelać część tej siły niedźwiedzia, że tak powiem. Czy to też jest taka fajna ciekawostka co do tego. Myślę, że chyba wszystko powiedziałem.
Czy o czymś zapomniałem? Nie wiem. Aha, jeszcze można sobie z tego również robić pesto takie przykładowo. W tym roku mam go za mało, ale na przyszły rok może zrobimy pesto, to wam pokażemy. W tym roku mam tylko tyle. To było na próbę posadzone. Aha, jeszcze jedna taka fajna rzecz. E, przykładowo w Holandii ma to nazwę e, ta roślina nie czosnek niedźwiedzi, tylko jak gdyby e, czosnek borsuka znowu. Tam znowu ma to inaczej, bo to się wtedy nazywa daslok. A co to znowu z tym ma wspólnego? Ponieważ tam często pod tymi roślinami, jeżeli to w lasach gdzieś tak rosło, e, znajdowano borsuka, który sobie tam pod spodem mieszkał w tym, czyli tam znowu ma inną nazwę. Ale w Niemczech znowu jest Bärlauch, czyli znowu mamy niedźwiedzia. Taka fajna ciekawostka, tak mi się to przypomniało jeszcze. Dobra, także myślę, że tyle. Kupujcie sobie, one niedrogie są te sadzonki, naprawdę niedrogo można je kupić. Można po dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt groszy kupić takich sadzonek. Tutaj teraz miałem sześćdziesiąt, tu kupiłem, tutaj leży sześćdziesiąt sztuk za dwanaście złotych, no więc naprawdę nie urywa nam to kieszeni, a warto mieć takie coś w ogrodzie. Jest smaczne i pożyteczne. Także tyle na dziś, pozdrawiam.